Hej, a dziś na konkurs e, K H T Sky, więc najpierw ro- musimy rozbrać konia i no, go ubrać w sprzęt. Jeszcze wodze. No i idziemy na dwór, wsiadamy. No i stępik e, tak z siedem osiem kółeczek. Zaraz będzie, nie będzie z punktu GoPro, tylko z innej. Zaraz będzie tylko... A jeszcze jedno kółeczko i nie będzie ze stylu GoPro. Więc już nie ma stylu GoPro, tylko kładę sobie, żeby nie było. I stępik to będzie, no, tutaj takie kilka kółeczek. Takich, jakby co to nie wiem jak się przyszybsza do końca, więc nie będzie przyspieszenia, więc będzie trochę to wolne. Ale no ja już tak po prostu nie umiem i to taki on jest zazwyczaj do przodu. Dzisiaj nie wiem, tak średnio było, ale jest git dzisiaj w miarę. Dzisiaj sobie ogólnie poskaczemy. Takie z sześćdziesiąt, takie sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt takie centymetrów. No i kusik zaczynamy. Kusik to na serio nieraz taki ma szybki, jakby galopem jechał. Tutaj nie wiem, czy to widać, że ma taki szybki, ale no ten jest tutaj kusik. Kusik też duży kółeczek trzeba zrobić. Ja różnie robię ten, niedługo będzie galopik, ale jeszcze chyba trochę kusik. Um, I to po tym treningu jestem bardzo zmęczona. No zaraz będzie galop. I no, tutaj konik się trochę męczył, ale no, galopik. Konik też jest trochę zmęczony, ale no trochę tak, trzeba poćwiczyć. No i po przed skokami będzie taka mała przerwa, więc no. Nieraz tak zakusowywał, ale to tego szczególnie tak bardzo nie było widać. I no, teraz będą mini skoczki takie z kusika, dwa i z galopu, takie mini, mini. Zaraz będziemy skakać, to tak nie umiem przyszybszać. No, więc zaraz będzie, no, tutaj taki też. No i teraz będzie galop. Jest galopik. No i on nieraz skacze o kilka centymetrów wyżej niż jest przeszkoda. No i zaraz będzie drugi raz. No i zaraz będzie większa przeszkoda. Tylko wezmę telefon. No i tutaj jest z takie trzydzieści, czterdzieści może centymetrów, nie wiem ile do końca, bo nie mierzę. Tak trzy razy.
Mm. No i ten, takie skoczki, takie no. Dzisiaj miał jedną zrzutkę, ale tego akurat nie nagrałam. Mm. No, więc teraz trochę większa przeszkoda. O, z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt takie coś. Nie wiem. Mi się wydaje, że chyba pięćdziesiąt, może czterdzieści ileś, ja nie znam się. Więc no i w ogóle nie mierzę tych przeszkód, więc jakby ktoś tam pięć centymetrów to nie wiem, nie odpowiadam. No i ten, zaraz większa przeszkoda będzie. No. No i kolejna większa przeszkoda, tutaj właśnie tą zwalił, ale ja tego oczywiście nie, musi, nie mogłem nagrać, bo wszystko, że był konia. A i T X D zwalił. Jednak nagrałam. Dobra, bajo, to tyle.